Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Asia.
Cześć, tutaj Marta.
Witamy Was serdecznie i zapraszamy do posłuchania naszej drugiej części pogawędki dotyczącej uwalniania emocji.
Nie skończyłyśmy w jednym odcinku omawiania różnych technik pracy z emocjami, ponieważ jest ich naprawdę dużo i jest to temat przeobszerny, więc to, co my mówimy, to jest tylko sygnalizowanie. Bardzo Was zachęcamy do tego, żeby pochylić się nad tym zagadnieniem, ponieważ emocje, które są w nas, odgradzają nas od naszej prawdziwej natury i trochę właśnie przez to, że nie potrafimy sobie z nimi radzić, mamy ograniczoną możliwość dokonywania świadomego wyboru, a o to nam wszystkim chodzi i też chyba wszystkim nam chodzi o to, żebyśmy byli jak najbardziej wolni, żeby nic nas nie zniewalało. A emocje, no niestety, zniewalają nas najbardziej.
Najciekawsze dla mnie było to, jak się dowiedziałam, że emocja tworzy ze mnie osobę w pewnym sensie uzależnioną.
Tak specjaliści od neurochemii mózgu są zgodni co do tego, że emocje wytwarzają pewne y, koktajle, od których my możemy się uzależnić i czasami jesteśmy zdziwieni, jak ktoś na przykład prowokuje takie sytuacje trudne, sytuacje konfliktowe, czy jest agresywny, wie, jak to się skończy. No, okazuje się, że nie robi tego świadomie. To był piesek.
To był piesek, tak, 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 tak. Przepraszamy, jeżeli będą od czasu do czasu takie jakieś odgłosy.
Więc działamy już wtedy pod wpływem uzależnienia naszego organizmu od pewnych substancji. To jest sytuacja bardzo trudna, jak przy wszystkich uzależnieniach. Musimy poświęcić dużo uwagi, żeby móc się wyrwać właśnie z takiego stanu.
W szczególności, gdy jest się osobą wysoce wrażliwą, czyli tak zwany W W O, ponieważ wtedy dużo więcej bodźców do nas dociera oraz dużo łatwiej pojawiają się silne emocje.
I te silne emocje zapisują się w podświadomości, ponieważ jeżeli coś jest bardzo silne, to wtedy my zwracamy na to uwagę. Ta część nas, którą my nazywamy podświadomością, zbiera wszystkie dane, zbiera wszystkie informacje. Mówi się, że dziewięćdziesiąt procent naszej osobowości i tego, kim jesteśmy i jak się zachowujemy, jest uzależnione od zapisów w podświadomości. Totalna biologia zwraca na to uwagę, że te nieuwolnione emocje, które tam sobie tkwią gdzieś, tak jak gdyby w całym ciele porozrzucane, jest taka metoda wchodzenia do podświadomości poprzez różne punkty w ciele. Ja uwielbiam tą metodę, kiedy pracuję z ludźmi w stanie głębokiego relaksu. Wykorzystuję też misy kryształowe, które utrzymują mózg w odpowiednim stanie bardzo głębokiego odprężenia. Wtedy sobie wchodzimy do podświadomości poprzez punkty w ciele, które gdyby same się odzywają.
I możemy zajrzeć do tej części nas, która na stałe jest odgrodzona od świadomości, natomiast wiemy już nawet po sławnej książce pana Murphy'ego, że podświadomość jest potęgą. I tam są zapisane wszystkie zdarzenia, wszystkie emocje. Możemy je odczytać tak literalnie, ale możemy też zobaczyć je w formie symbolicznej albo w formie opowieści, które się też pojawiają w takim wewnętrznym ekranie. I zbliżamy się chyba powoli do pierwszej techniki, którą chciałam omówić. Jest to kod emocji Bradleya Nelsona. I tutaj pan Nelson w bardzo prosty sposób wyjaśnia, jak możemy uwolnić takie zablokowane emocje i jak powrócić do zdrowia, jak powrócić do stanu, kiedy czujemy się wolni, szczęśliwi, bo różne rzeczy znikają, a nowe się pojawiają. I to jest taka metoda, do której wykorzystywany jest test kinezjologiczny. To sposób komunikowania się z podświadomością poprzez ciało. Został zaobserwowany już chyba na początku tamtego stulecia. Natomiast najbardziej jest znany z książek pana Hawkinsa, o którym wspominałyśmy. Pan Hawkins upowszechnił ten test jako wysoce wiarygodny. I Bradley Nelson zamieszcza w swojej książce karty kodu emocji. Możemy wykorzystywać test kinezjologiczny albo tak zwany aurometr, czyli po prostu wahadełko, do tego, żeby zadawać pytania i uzyskiwać odpowiedzi na temat tego, jaka emocja w naszym ciele jest uwolniona, czy my mamy pozwolenie od wyższego ja na uwolnienie tej emocji i tak dalej, i tak dalej. Dochodzimy tutaj bardzo głęboko, nawet do poprzednich wcieleń, co może być trochę kontrowersyjne, ale takie odpowiedzi też otrzymujemy. Zaglądamy też w nasze linie rodowe, ponieważ możemy emocje przenosić od rodziców, nawet od dziadków. Też o tym mówi totalna biologia, że jeżeli tak zwany konflikt nie jest uwolniony, jeżeli nic te-, z tym nie zrobimy w jednym pokoleniu, to on może się pojawić. Nie może, a przeważnie pojawia się w następnym i tak do skutku i jest coraz mocniejszy. Więc zajmowanie się emocjami, chociażby z tego względu, że wiemy już, że one są dziedziczone, jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli my coś z tym zrobimy teraz, to jednocześnie uwalniamy nasze dzieci i nasze wnuki od tego, by zablokowane emocje wpływały na jakość ich życia. I co robimy, jeżeli mamy już taką emocję namierzoną, to tą emocję usuwamy, wyciągamy z ciała. Wydawałoby się, że też niewiarygodnie prosto, ponieważ przeciągamy magnes przez tak zwany meridian zarządzający. Są filmiki, można sobie obejrzeć, jak to wygląda. Polecam też książkę Kod emocji.
I zawsze warto próbować, nawet jeżeli ta metoda mm, może nam się z opisu wydawać trochę dziwaczna, ale najważniejsza jest intencja. We wszystkim najważniejsza jest intencja. I my naprawdę docieramy do pewnych pokładów nas, w których możemy zrobić bardzo, bardzo dużo.
Praktykowałam tę metodę i przyznam, że ciekawych rzeczy się <laughs> dowiedziałam. Polecam, naprawdę polecam.
Mam znajomą, która pracuje tą metodą, powiedziałabym, że już zawodowo i też mówi mi o niewiarygodnych skutkach. Więc możemy jak gdyby natychmiastowo wyjść z jakiejś dolegliwości. Takie rzeczy się zdarzają. Mhm.
Co ciekawego, wiemy już dzisiaj, że cuda tak naprawdę nie są cudami, bo wyjaśnia to fizyka kwantowa. Może się to wydawać dość dziwne, ale wszystko ze wszystkim jest połączone. Co więcej, przeszłość połączona jest z przyszłością. W związku z tym to, czego pragniemy, może się ziścić za chwilę albo niemalże natychmiastowo, jeżeli tylko dostroimy się jak radyjko do odpowiedniej częstotliwości upragnionego zdarzenia bądź stanu.
To fantastyczne, że rzeczywiście w tej chwili nauka doszła już teoretycznie jak na razie, nie wiem, czy, czy są odpowiednie doświadczenia, które to potwierdzają, ale teoretycznie możemy już opisać tą rzeczywistość w taki sposób, że mówimy o wiecznym teraz. Znowu to, co mistycy uważali za pewnik, staje się rzeczywiście pewnikiem.
Przypomniała mi się pewna historia sprzed lat, kiedy stosowałam metodę Silvy odnośnie upragnionego celu i rok wcześniej wymyśliłam sobie miejsce, gdzie chciałabym spędzić wakacje. Wyobraziłam sobie piękny, słoneczny dzień, piękny klif, morze ciepłe, przyjazne, przyjaźni ludzie, dużo zieleni, smak arbuza. I przez rok tak na dobrą sprawę nawet nie przypominałam sobie tej wizualizacji, tylko minął rok. I co się zdarzyło? Po wielu, wielu problemach z moim urlopem, okazało się, że on wielokrotnie był przekładany. Po problemach budżetowych, kiedy zastanowiliśmy się, że chyba jednak wakacje za granicą nie będą mogły się zrealizować i zostaniemy w Polsce. Okej, no mogłoby być fajnie, ale stwierdziłam, że jeszcze zerknę na jedną stronę. I co się okazało? Cypr Północny w cenie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za osobę. Stwierdziliśmy, że jedziemy. Skrócę to dość mocno, ale w kwocie takiej małej mieliśmy zapewniony przelot, noclegi w hotelu czterogwiazdkowym ze śniadaniami i któregoś dnia poszliśmy na spacer I pewnie już się domyślacie, co zobaczyłam. Ten sam widok, który widziałam w mojej wyobraźni rok wcześniej. Utwierdziło mnie to w przekonaniu, jak ważne jest to, co robimy z naszymi myślami i jakie emocje towarzyszą naszym myślom. Ponieważ w mojej wyobraźni rok wcześniej cieszyłam się tym wszystkim. Naprawdę uważałam, że to będzie dla mnie wspaniały czas i pojawiła się we mnie wola doświadczenia. Można powiedzieć, że tak dużo i tak mało zarazem. Bardzo lubię porównanie połączenia myśli i emocji do rakiety, a mianowicie myśl jest silnikiem, czyli w pewnym sensie jest częścią rakiety, którą możemy uruchomić, natomiast emocja daje energię do odpalenia.
Oj, po Twojej opowieści tak się składa, że bardzo płynnie możemy przejść do metody Roberta Scheinfelda. Z tym nazwiskiem i z tą metodą spotkałam się przypadkowo, oczywiście wiemy, że przypadków nie ma. <laughs> W moje ręce trafił materiał przygotowany przez Tomasza Kieszkowskiego, który zrobił skrypt z książki Scheinfelda. Książka w wolnym tłumaczeniu nosi tytuł Wyluzuj w grze o pieniądze. Okazało się, że Scheinfeld, bo weszłam na jego stronę, poszukałam różnych informacji o nim, pooglądałam kilka filmików, zorientowałam się, o czym tak naprawdę mówi, zachęcona tym skryptem. Jest to autor amerykańskich bestsellerów dotyczących um, radzenia sobie z rzeczywistością, osiągania sukcesu finansowego i tak dalej, i tak dalej. Typowy amerykański sen. Natomiast y, metoda, którą on podaje, jest naprawdę mm, godna uwagi i y, to, co jest w niej takie nowe, to, co jest w niej bardzo wartościowe, to to, że zarządza energią. Energią, która tworzą emocje i w ogóle tworzą nasz cały świat. Według Scheinfelda świat, w którym żyjemy, jest światem holograficznym. Oczywiście on nie, nie odkrył tego, nie jako pierwszy wysnuł taką hipotezę, tylko ona też już pojawia się od wielu, wielu lat. Jest opisywana przez fizyków kwantowych. Ale też na przykład tak sobie teraz przypomniałam, że brat Elona Muska, który się zajmuje tworzeniem gier komputerowych, zapytany o to, czy ten świat według niego może być holograficzny, może być wirtualny, powiedział, że jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, kiedy wchodził w ten biznes, wydawało mu się, że nie, a w tej chwili jest już przekonany, że tak. I tutaj Scheinfeld um, używa bardzo podobnej retoryki. On twierdzi, że to jest wszystko gra. Bierzemy udział w grze w holograficznym świecie. Ja będę upraszczać tą metodę. Jeżeli zajrzycie do skryptu z jego książki, to obejrzyjcie go dwa albo trzy razy, wysłuchajcie dokładnie. On tam mówi precyzyjnie, to znaczy pan Tomek mówi, <laughs> tak, który zrobił skrypt dosyć precyzyjnie, na czym polega ta metoda. Ja opowiem dość skrótowo, ale wyciągnę, mam nadzieję, sens. Istniejemy w polu zerowym, czyli w polu kwantowym, czyli w polu wszelkich możliwości. I możemy za pomocą naszej uwagi, za pomocą energii, z poziomu kogoś, kto jest istotą duchową, kto jest wyższym ja, duszą czy jednostką świadomości, tworzymy sobie nasz świat. I pierwszy etap gry, w którą wchodzimy, polega na tym, że absolutnie o tym zapominamy. Wykorzystujemy bardzo dużo energii, żeby zapomnieć, kim naprawdę jesteśmy, jakie mamy moce i żeby korzystać z tego ciała, z tego awatara i doświadczyć. Wszystko dzieje się po to, żebyśmy ewoluowali. Właśnie w takich warunkach. I w pierwszym etapie pogrążamy się w tej nieświadomości, tworzymy wszystkie dramatyczne sytuacje, wchodzimy w emocje, zupełnie utożsamiamy się z naszym ciałem poprzez takie oprogramowanie, które nosi nazwę ego. A potem mamy szansę przejść do drugiej fazy gry, która polega na tym, że powoli zaczynamy się budzić, powoli zaczynamy odkrywać moc, a wtedy dzieją się na przykład cuda. <laughs>
Marta, faza druga wydaje mi się dość e, ciekawsza albo przyjemniejsza. <laughs> E, Na czym dokładnie ona polega?
Przyjemniejsza może być faza pierwsza, <laughs> pogrążanie się w nieświadomości. <laughs> Nie, nie wiemy tego. Oczywiście obydwie mogą być równie przyjemne. <laughs> Pamiętajmy, że wszystko bazuje na naszych przekonaniach. Scheinfeld tak to określił, że w fazie pierwszej siedzimy na miejscu pasażera, a w drugiej już na miejscu kierowcy. Więc odzyskujemy wolność, odzyskujemy możliwość świadomego decydowania o sobie. To mówimy już któryś raz, że właśnie o to nam chodzi w życiu, o tym, żeby świadomie decydować. I Scheinfeld zwraca uwagę na kilka punktów. Pierwszy to jest wyrażenie szacunku dla wartości i dlatego, że sami tutaj wykreowaliśmy ten świat w szczytnym celu tak naprawdę, w celu ewolucji, w celu rozwoju i że zrobiliśmy to tak genialnie, że absolutnie wierzymy w jego prawdziwość. Czyli wyobraźmy sobie, że jesteśmy scenarzystą, wymyślamy wspaniały scenariusz, jesteśmy reżyserem, który obsadza aktorów w różnych rolach i uczestniczymy sami też w tym spektaklu. Na koniec jesteśmy zafascynowani, że wyszło nam to tak wspaniale, że wierzymy we wszystko, że jest to prawdziwe, że pojawiają się emocje, że każdy jest tak autentyczny, że dajemy sobie rękę odciąć, że to wszystko <laughs> jest na serio.
I to jest ten, ten pierwszy punkt. My sobie gratulujemy. Wyobrażamy sobie, że odbieramy nagrodę za najlepszy film, <laughs> jaki mogliśmy w życiu oglądać. To jest film o nas. To fajnie tak się zatrzymać i ym, poczuć, że jesteśmy tak doskonałym kreatorem, bo my ciągle mówimy, nie potrafię, nie umiem, nic nie, nie jestem w stanie zrobić. No ale właśnie zrobiliśmy coś niewiarygodnego. Stworzyliśmy sobie wirtualne życie, w które wierzymy, że jest prawdziwe. Ale nasze prawdziwe, prawdziwe <laughs> ja nie zna negatywnych emocji. Więc negatywne emocje są odczytywane, dekodowane przez nasze ja nieprawdziwe.
Mhm.
O, i to jest taka nowość, to jest coś ciekawego. To możemy zapamiętać, że prawdziwe ja nie zna negatywnych emocji. Tutaj się zbliżamy jeszcze do tej teorii niedualności, tak? Ale tu nie będziemy już schodzić <laughs> na ten temat, bo tu ogromna też, o, ogromna ilość informacji musiałaby się w tym momencie pojawić.
Tak. Marta, wracając do metody, co jest kolejnym etapem?
Tak zwany drugi punkt, kolejny etap jest troszeczkę rozbudowany, ponieważ kiedy czujemy, że pojawia się emocja, pojawia się uczucie, tak zwane negatywne, czy pozytywne, ale bardzo silne, wytrącające nas z równowagi, udajemy się w samo oko cyklonu, udajemy się w sam środek tej emocji. To jest trochę podobne do, do tej emocji uwalniania Hawkinsa, o której mówiłyśmy w pierwszym odcinku, ale my się tam udajemy, żeby zaczerpnąć energię. I czujemy bardzo mocno tę energię. Możemy się nawet wtedy pytać, co czuję, tak? Gdzie, gdzie to czuję? I cały czas pamiętamy, że sami wykreowaliśmy ten stan. Tutaj jest ważne, żeby pamiętać, że to wszystko stworzyliśmy my. I gdy negatywna emocja sięga szczytu, wtedy wypowiadamy taką formułę, którą sobie tworzymy. Na przykład, że jestem bezgraniczną inteligencją, jestem najwyższą mocą, czy z poziomu wyższego. Ja tutaj sobie tworzymy taką formułę, która będzie dla nas najbardziej do przyjęcia, najbardziej nasza i przekierowujemy energię, czyli przy-, przyjmujmy, że ta formuła brzmi w ten sposób. Jestem mocą bezgranicznej inteligencji. Ta sytuacja nie jest prawdziwa, to jest iluzja, którą sam stworzyłem w swoim hologramie. I co by się stało, gdybym teraz zaczął doświadczać, gdybym zaczęła doświadczać nie tego, ale czegoś, czego pragnę. I wyobrażamy sobie, że tą energię przekierowujemy. Tutaj nasza wyobraźnia też podpowie nam, jak to zrobić. I ostatni punkt, kiedy czujemy, że ta energia została przekierowana, na przykład w nasz projekt, Albo we wzmocnienie kolana, które jest osłabione, tak? Wyrażamy wdzięczność. Ta wdzięczność jest też bardzo istotna. O wdzięczności mówi się bardzo dużo. Jeżeli nie jesteśmy wdzięczni za to, co mamy, to znaczy, że nie zasługujemy na więcej.
Skojarzyło mi się to bardzo mocno z pytaniami Byron Katie, a dokładnie z czwartym pytaniem, a co jeżeli czułbym się inaczej?
Tak, te wszystkie metody się uzupełniają. Cały czas krążymy wokół tego samego, więc krążymy wokół sytuacji, którą zastajemy i naszej reakcji na to, co zastajemy.
I zmiany.
I zmiany. Jak najbardziej świadomej.
Tak, czyli akceptuję, poddaję się, mówiąc nomenklaturą pana Hawkinsa, zauważam i przekierowuję.
A tak, a tutaj właśnie przekierowuję. Tylko od razu jak zaczęłyśmy też z moją bliską znajomą stosować tę <laughs> technikę, zachwycone, że właśnie tak pięknie można sobie zwizualizować i przekierować energię. Ona zadzwoniła do mnie któregoś dnia bardzo rano, mówi, już nie śpię od paru godzin, czekałam, kiedy mogę do ciebie zadzwonić, także mnie nie opierdzielisz, że to jest szósta rano. <laughs> I mówi, słuchaj, co się stało. Miałam koszmarny sen i zastosowałam tą technikę, żeby przekierować energię z koszmaru, ale po prostu w siebie. Tak? Jak gdyby tak po, po swoich czakrach od dołu puściłam tą energię. I ta energia była tak ogromna, że jak ona twierdzi, wywaliło mnie w kosmos. Obudziłam się, nie wiem co zrobić, żeby się zrównoważyć, wypiłam kawę, połowę kubka nasypałam kawę i zalałam wodą, żeby obniżyć trochę swoje wibracje. I potem rozmawiałyśmy o tej metodzie, ona się zastanawiała, mówi, słuchaj, a jak to też może prowadzić do uzależnień, jak też będziemy się wprowadzać w stany, które generują bardzo mocne energetycznie sytuacje, to mogą być również dramaty, żeby czerpać tą energię do takich, do takiego podbijania się. Oczywiście może być również taka ewentualność, jeżeli wszystko wymyka nam się spod kontroli, jeżeli staje się takim nawykiem czy nawet uzależnieniem, może być również niebezpieczne. No, ale to już są takie sytuacje trochę bardziej wydumane, bo tak normalnie szalenie mi się podoba to podejście stawiania siebie w roli kreatora wszystkiego. Wychodzimy wtedy z roli ofiary, już nie jesteśmy ofiarą, tak? Ten, ten paradygmat zupełnie pada. Ofiary, kata, ratownika, tak?
Kata i radnik. Czyli wychodzimy z trójkąta dramatycznego.
Wychodzimy z trójkąta, bierzemy odpowiedzialność za siebie, za wszystkie swoje przeżycia. Mało tego, Jesteśmy dumni, że, że kreujemy sobie taką rzeczywistość, ale nie zostajemy w niej, bo widzimy, że możemy ją zmieniać. Jeżeli wykreowaliśmy jedno, za moment możemy wykreować coś innego. To daje nam absolutną wolność.
Marta, idąc dalej tą drogą, można sobie zdać sprawę, że żyjemy tylko i wyłącznie w wirtualnym świecie.
O tym mówi już coraz więcej osób. Przypomina mi się Tom Campbell, fizyk, który współpracował z NASA. Odwiedził Polskę w dwa tysiące osiemnastym roku. Od samego początku był też związany z Instytutem Roberta Monroe. Robert Monroe zajmował się badaniem świadomości w stanach poza ciałem, tak zwanych O B E, czyli Out of Body Experience. To jest ogromny dorobek i Tom Campbell stworzył tak zwaną wielką teorię wszystkiego. Również bardzo zachęcam do odsłuchania wywiadów z nim. I cóż, Tom Campbell udowadnia, że żyjemy w świecie wirtualnym, w świecie, który został wykreowany bardzo podobnie z pewnego pola, pola możliwości. Tych światów prawdopodobnie jest bardzo dużo. One różnią się od siebie regułami. Są różne reguły, które obowiązują w różnych światach. I właśnie w tych światach nasze indywidualne jednostki świadomości, czyli nasze wyższe ja, dusze i tak dalej, i tak dalej. Mówimy, że jest bardzo dużo określeń na, na właśnie na tę świadomość, która chce cały czas się rozwijać, ponieważ świat rozwija się i to możemy zaobserwować. Widzimy, że formy są coraz bardziej złożone, że również rozwija się świadomość, że to wszystko się zmienia. Tom Campbell mówi, że dążymy do coraz mniejszej entropii, to znaczy do coraz mniejszego chaosu. Można sobie wyobrazić, że nasze życie, jeżeli je przeżywamy, zostaje zapisane i tworzy pewien wzór. Ten wzór jest coraz bardziej skomplikowany. I po to są nam potrzebne wirtualne światy, żeby chaos był coraz mniejszy. Co do przykładu, to chętnie opowiem o historii mojej znajomej. Mam nadzieję, że będzie tego słuchać. Ewa, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
<laughs> Ewa opowiedziała mi, że mm, swego czasu, mając dziewięć godzin na lotnisku w Singapurze do przesiadki, opowiadała, że popływała na basenie, była na koncercie wiolonczelowym, ale w końcu trafiła w miejsce, gdzie można było doświadczyć rzeczywistości wirtualnej, zakładając kombinezon, wkładając specjalne okulary. I Ewa jest osobą, która według mnie jest totalnie nieustraszona, lata na szybowcach, nurkuje, więc oczywiście wybrała sobie opcję hard. <laughs> <laughs> Chciała przeżyć upadek z wieżowca. I opowiadała mi, była w ogóle wstrząśnięta tym, co się wydarzyło. Mówi, że ta, te odczucia, które się pojawiły, były no, praktycznie nie do odróżnienia. Czuła y, zmianę temperatury, powiew wiatru, y, mogła dotykać faktury ścian. I w momencie, w którym stanęła już na krawędzi dachu wieżowca, nie mogła wykonać skoku. Była zaskoczona, ponieważ świadomie wiedziała, że jest na lotnisku w Singapurze, stoi na, na podejście, który ma trzy centymetry wysokości i nie była w stanie wykonać skoku. Ciało odpowiedziało na to, co dotarło do niego poprzez wszystkie ośrodki zmysłu. I podświadomość zablokowała możliwość wykonania jakiegokolwiek ruchu, wykonania tego skoku. Ewa próbowała pokonać ten opór, ale jej się nie udało. I zdjęła kombinezon, rozmawiała z panią, która obsługiwała ten cały sprzęt i mówi, nie, no to jest niemożliwe, ja spróbuję jeszcze raz. A pani mówi, nie, nie ma sensu. <laughs> Tutaj były, przerabialiśmy to wielokrotnie.
Przerabialiśmy to.
Były nawet robione specjalne badania z jakiegoś tamtejszego uniwersytetu. I okazuje się, że jeżeli nie mamy w sobie takiego zapisu, możemy to nazwać genem samobójcy, jeżeli podświadomość nie ma w sobie takiego wariantu, że możemy popełnić samobójstwo, to my nie skoczymy nawet w tym wirtualnym świecie.
Niesamowite. Możemy powiedzieć, że nie jesteśmy na to przygotowani wewnętrznie.
Możemy tak powiedzieć.
Myślę, że tą bardzo ciekawą historią warto zakończyć tę część. Mamy przygotowaną jeszcze...
Przyszedł piesek, tup, tup, tup.
Przyszedł pies, tak, informując, że też czas kończyć. Mamy przygotowaną jeszcze metodę autorską Marty, ale zdecydowałyśmy, że na to warto przeznaczyć osobny odcinek.
Tak będzie. <laughs> Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy do części kolejnej. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.